Przyszłość należy do was, do młodych, ażebyście stawali się świadkami Chrystusowych błogosławieństw.
Daj mi usłyszeć Twój głos, rozpoznać go. Daj mi wybierać Twe słowa pośród tysiąca słów.
Na brzegu Jeziora Galilejskiego zmartwychwstały Chrystus pyta trzykrotnie Szymona Piotra: Szymonie, synu Jana, czy kochasz mnie? Piotr pomimo wszystko odpowiada: Panie, Ty wszystko wiesz, Ty wiesz, że Cię kocham. Wtedy Jezus zaprasza zalęknionego apostoła do nowego stylu życia, wołając go: pójdź za mną.
Pójście za Panem to najważniejsza przygoda życia. Pomimo ludzkiej słabości od 2000 lat, Chrystus powołuje wciąż nowych uczniów do pracy w Kościele. Mistrz z Nazaretu potrzebuje właśnie w tym czasie tych, którzy będą wraz z Nim żyć i głosić Ewangelię. Pośród medialnego szumu docierają do nas różne głosy. Jedne straszą trudnościami, inne nęcą łatwą przyszłością. Pytasz więc, co zrobić ze swoim życiem? Koncentrując się tylko na sobie, nie zmienisz niczego na lepsze, tak w sobie, jak i w rzeczywistości, która ci otacza. Chrystus pragnie jednak czegoś więcej. On nie tylko obdarza nas pokojem płynącym z Jego zmartwychwstania. On pragnie, abyśmy Jego pokój zanieśli również innym.
Pan powołuje również dzisiaj tych, których sam chce. Może i ciebie woła dziś swym głosem: pójdź za mną, wypłyń na głębie, nie lękaj się. Nie stój więc na brzegu własnych obaw, zastanawiając się, czy podjąć nowe zadania, czy uciec. Spójrz z nadzieją na Chrystusa i powiedz: Panie, oto jestem.
Niech nasze rodziny staną się wieczernikiem, z którego wyjdzie wielu dobrych pasterzy, niosących z wiarą i radością orędzie ewangelicznej nadziei. Prosimy o tę modlitwę Was, drodzy słuchacze Radia Rodzina, telewidzowie Domu Józefa. Prosimy o tę jedną dziesiątkę różańca. Będziemy się nią również modlić codziennie wieczorem podczas naszego radiowego programu o godzinie 18 po modlitwie Regina Coeli. Jedna dziesiątka różańca i modlitwa o nowe powołania kapłańskie i zakonne.
Kocham Cię, Mówi Pan, naprawdę kocham Cię, na wieki kocham Cię.
Przyszłość należy do was, do młodych, ażebyście stawali się świadkami Chrystusowych błogosławieństw.
Na wieki kocham Cię.